Polak do góry
Nie mogłem, mam, mam poisona, jest ciężej.
Co się dzieje?
Ja mam poisona przez trzy sekund jeszcze.
Oni mnie do beczki wrzucili.
Co się stało?
Help me, y, help please me, y, beczka, y, we dwójkę mnie walą.
Ale jaka beczka?
No i już zginę. Nie wiem, która z fioletowym gównem.
Z fioletowym gównem.
To nie.
Okej, rozumiemy.
Na podłodze.
Jezu.
Dobra, efekty, bo i tak zginę, to zginę, no.
Uciekaj może.
Jak niby, jak slajma nie mam?
No to wysokie skakanie, tak jak ja. Ja nigdy slime'em nie uciekałem.
No i zginąłem, bo Jezu, Maciuś się wbił, dobra.
Też.
Dobra, poison mi minął i to na drzewkę.
Nie, dobra. Nie, nie gram.
Minął mi poison.
Nie.
<laughs>
Nie.
A że ty patrzysz o deda? Kurwa, nie no.
No dwa dedy!
Kurde, to nie jest dead. A gościu miał duży, duży ping.
Nie no dobra, to ja cię, ja cię chyba wywal, wywalam.
Nie no, żeby we trójkę jeszcze.